No! Sonic! Sonic!
What the
Sam przestań. Wait, why? Wait a minute! Hi, Sonic. Hi. A umiem... Czy ja umiem w ogóle tu... O.
Jak się odmieniłeś?
Odmieniłem się, bo nacisłem tutaj. Taki jasno-niebieski. Wow.
Gdzie wypadek? No i zniknął ten przyjaciel.
No. Wow, Mario.
O, Luigi!
Ja chcę dodać tego Mario do przyjaciół. Hi. Add to
No jestem. Gdyby ktoś ci napisał, haj, nie słyszysz?
friend. No. No, no i napisałem mu. Napisałem mu. Add me to friend, Mario.
Zniknął.
Dodaj mnie do przyjaciół, Mario. My. Mm. Yes. Hagi. Wagi. siedem, jeden, sześć, osiem, jeden. Oksana, czy ty jesteś tym?
Tak. Nie, jestem amogusem tym.
Tym. Wiem, że jesteś robotem.
Nie jestem amogusem.
Aha, dobra. What did you say your name?
Nie kończy. Co on napisał?
Poke Game. Come on. Let's go!
Okej.
I say your name. Win.
Co napisał?
Patryk. Oh shit.
Let's go. Mario.
Nie lubisz mnie, ty
Lubię cię, Fiku. A czemu on jest z Robloxa?
Kto?
Taki. Taki gościu. <laughs>
A jak to?
Co on robi? <laughs>
Kto?
Widzisz go? <laughs> A zobacz na mnie, Roxana.
Jak ty tańczysz? Patryk. No jak ty tańczysz?
<laughs> Normalnie. Tu jest taki przycisk, nie widzisz?
Ale bi... Patryk, ale... Patryk, mogę być super ten, Tyson? To nie ma innego.
Okej.
Którym ty jesteś?
Czarnym. A teraz, nor- a teraz Classic Sonic. Ten obok ciebie. Chodź za mną.
Ale on ma dziwne nogi, ten Tails. Zobacz.
Pokaż. No dobra, nieważne.
Jeszcze inny być. Wiesz, kim będę?
Mario.
Ami. Patryk, ona ma głupie buty, Patryk.
Kto?
Zobacz na Ami, jakie ona ma buty. <laughs>
No to ty jesteś Ami?
Nie? Tak.
O nie, to ja uciekam od ciebie.
A czemu?
Nie, tylko nie Ami. Bykę. Aha, mam być Luigi.
Co tak?
Hello.
Który to ty, Patryk? To ty?
Jestem Luigi.
A to ty, Luigi?
No.
Ja jestem tym Amogusem.
<laughs>
Tak.
Now follow me.
Czekaj na mnie.
<laughs> What's happened? It heck to happen to Sonic.
Ben. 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 Ben.
Ben? Ben, Ben.
Cześć, Lili. Cześć, tak. Kim to jest jakaś Soniciem?
No. Wait, no, that it's Black Sonic. Podoba ci się? Roxana?
Nie, byłem tamte. Ponieważ możemy zagrać tamte te budynki, a nie w te.
W jakie budynki?
Ja zagram w inne.
Ale w co grasz?
W te inne.
Ale w co inne?
W te inne budynki.
Ale jakie budynki? Na jakie budynki?
Ale nie pamiętam budynek.
No to jest właśnie to, to był taki update do tego.
Update!
No, to jest to. O czym mówisz?
Nie. No taki fajny to był.
To jest to samo przecież. Roxana żartuje.
Ja chcę namalować to.
A, namalować? Chcesz jakąś grę do malowania? Aha, dobra, ja znam inną. Bye bye.